Okej, jedziemy dalej, kochani. Właśnie się dowiedziałem z netu, że Donald Tusk, Donald Tusk postanowił wsadzić ojca dyrektora, wysłał swojego prokuratora ze swoimi chłopakami do fundacji ojca Rydzyka. Oczywiście ojciec dyrektor na pewno się strasznie przestraszył i w ogóle. Facet ma jakiś, ten facet ma jakiś mokry sen związany z sadzeniem duchowieństwa. Chce za wszelką cenę udowodnić, że on się nikogo nie boi, że on tam hura bura, wszystkich powsadza, kogo chce i kiedy chce, na jak długo chce. No, no na razie to tylko duży szum, duży show, mały biznes. Bo ostatniego księdza, którego wsadził, ja już tam nie pamiętam nazwiska, no to musiał wypuścić, zrobiła się, zrobiła się sprawa międzynarodowa. No i zrobiło się przykro. No i w tej chwili facet chce udowodnić, że, że on się nie myli, że ma rację, że w polskim duchowieństwie jest jakiś tam Bóg wie jaki pasztet. A ja chyba nie dostrzega czegoś innego, że jeżeli przykładowo wygra jego protegowany Trzaskowski, to gościu może być w życiu, może nigdy nie zostać zaproszony do Białego Domu. Bo sposób, w jaki odebrał fundusze partii Kaczyńskiego, może być postrzegane jakie, jako nieformalne wsparcie i to, że Trzaskowski wygrał wybory prezydenckie w sposób rażąco niedemokratyczny, ponieważ partii, które, którą repre-, która reprezentuje co najmniej trzydzieści pięć procent Polaków, jeżeli nie więcej, zostały odebrane fundusze. To tylko i wyłącznie, to każdy, każdy prezydent jakiegokolwiek innego kraju, w szczególności supermocarstwa, może zinterpretować. No, panie Tusk, ale pana ludzie nie, nie, nie umożliwili równego startu w wyborach prezydenckich wszystkim partiom. My nie, nie jesteśmy zainteresowani z rozmawianiem z, pan, z prezydentem Trzaskowskim. I co, co mu zrobi? Powie, że, powie, powie, że, powie, że, że ma inne zdanie, że mu jest, że, że, że się ten ob, ob, obruszy, naburmuszy. Przecież on jest tam nikim. Przecież w Białym Domu tylko czekają na to, żeby, żeby Tusk popełnił kolejną taką gafę. Bo to, że on ocenia sytuację po swojemu i według swojej, i, i, i w sposób, i w sposób dla niego pozytywny, no to, to jest takie, kurde, dziecinada, infantylizm kompletny, bo to nie jest istotne, co on myśli, ale jest istotne, co o nim myślą. Ja pitole, no kompletny, jak kogoś chce ukarać, to, to mu rozum odbiera, to już jest wielokrotnie udowodnione na świecie. Dobra, pozdrawiam. Widzę, że Donald Tusk dostarcza mi bardzo dużo materiału do przemyśleń. Jak to mawiał towarzysz Sztyrlic. Pozdrawiam i do usłyszenia.